Cześć siemaneczko, witajcie z tej strony Karol, kanał Dla Gentlemana. Witam Was w kolejnym materiale na tym kanale. Nie czuję, kiedy rymuję. Ale nie o tym. Jak wiecie, kilka tygodni temu poruszyłem temat klasycznych fryzur męskich. Jak je stylizować, jakich produktów używać i chciałem Was też wprowadzić jakby w bazy, skąd one się tak naprawdę wzięły. Był już side part, jeżeli nie widzieliście filmu, gdzieś nad głową ukaże się do niego odnośnik. Dzisiaj chciałbym uderzyć moim zdaniem w drugą najbardziej klasyczną fryzurę męską, która taki prym wiodła w latach 20., 30., 40., praktycznie do lat 60. XX wieku, a mowa tu o slick backu. Slickback potocznie na nasze polskie zwany zaczesem jest to nic innego jak włosy maksymalnie z długości całe zaciągnięte jak klejem do tyłu. Przejdziemy dzisiaj przez kilka rodzajów fryzur, ponieważ slickback to nie jest tylko jedna fryzura, ale jest to odmiana, jakby i efekt czesania, rodzaj czesania tych włosów, a odmian fryzur unikatowych i takich nietuzinkowych możemy mieć kilka. Mam nadzieję, że taki materiał Wam się spodoba. Doradzę jakie produkty, doradzę jak czesać i przede wszystkim przejdziemy przez taką podstawową, może i nie historię, ale genezę tej fryzury. Karol, kanał Dla Gentlemana, Slick Back and Relax. Historia. No, nie będę tutaj się rozwodził, wiecie, w lata konkretne jakieś segregacje, jeśli chodzi o kwestie genezy i tak dalej, ale ogólnie ta fryzura, największy prym wiodła w latach, tak jak mówiłem wcześniej, 20, 30, 40 do lat 60. tak naprawdę XX wieku. Najprostsze przykłady, czy z filmów, czy choćby II wojna światowa, tak czy Wielki Gatsby, czy mamy obecnie bardzo popularny serial Peaky Blinders i innego rodzaju produkcje, które pokazywały, iż slickback, chociażby nawet w Ojcu Chrzestnym, miał bardzo duże znaczenie i oddawał charakter tej postaci granej przez danego aktora, na przykład Ala Pacino. Także ta fryzura naprawdę musi mieć odpowiedni outfit, mogę tak to nazwać, dlatego też dzisiaj jestem tak, a nie inaczej ubrany, ale film o tym, jak ubiór oddaje fryzurę, jak fryzurę oddaje ubiór, też stworzę, ponieważ jest to bardzo moim zdaniem ciekawy temat.
Skąd wzięła się ta fryzura? Tak jak mówiłem, szybkość, łatwość zaczesywania tych włosów i przede wszystkim ona ma tą tendencję do siebie, iż w niej nieważne jest cięcie włosów, oczywiście gra jakąś rolę, ale ważna jest ich długość, ponieważ im dłuższe mamy włosy, tym łatwiej je jest nam zaczesać do tyłu. Tak nam podpowiada logika. Oczywiście w tamtych latach prym wiodły pomady woskowe, stworzone tak naprawdę na jakichś, wiecie, tłuszczach i dodatkiem jakiś perfum i lakiery do włosów. Dzisiaj mamy tych produktów o wiele więcej do wyboru, ale fryzura troszkę mniej popularna stała się w latach, że tak powiem, na przełomie milenium, czyli 2000-2010, gdzie takie moderny weszły do salonów, ale obecnie slickback wraca na piedestał i zaczyna być również popularny u dżentelmenów nad Wisłą. Zadacie pytanie, dla kogo taka fryzura, tak? No, czy oficjalna, czy mniej oficjalna? No tak jak widzicie, tak jak mówiłem, jestem dzisiaj troszkę inaczej ubrany ze względu na to, aby oddać obraz tej fryzury i myślę, że zagra to ważną rolę też w waszym odbiorze. Sprowadziłbym to pytanie dla kogo do kilku kwestii. Przede wszystkim, tak naprawdę, jeśli chodzi o kształt twarzy, tylko twarze okrągłe odpadają ze względu na geometrię. Tak jak widzicie, slick jest bardzo geometryczną fryzurą, ona tak naprawdę zamyka się w kuli, więc jeżeli do tego dołożymy kulę na górze, kulę na dole, będzie to troszkę nieestetycznie wyglądało, ale tak jak mówię, świat należy do odważnych. Jeżeli ktoś spróbował takiej fryzury, odpowiednio oczywiście jakoś wypielęgnowanej, dajcie znać, bo tak jak mówię, okrągła twarz nie do końca pasuje do tej fryzury. Co jeśli chodzi o włosy? Im bardziej włosy prostsze, tym lepiej będzie się układało slicka, bo tak naprawdę zwróćcie uwagę, do czego on się sprowadza, do wyczesywania włosów do tyłu pod wpływem suszarki i temperatury, więc im bardziej prostsze, im bardziej poddające się włosy, tym będzie łatwiej. Ale jeśli mówimy o bardzo poddających się włosach, musimy wspomnieć o włosach cienkich. One oczywiście przy niektórych fryzurach dają bardzo wielkie plusy, ale przy slicku mogą one wyglądać troszkę za rzadkie i ten produkt, ta pomada lub wosk będzie pomiędzy nich jakby wystawać, będzie to widać. Rzadkie włosy do slicka, no powiem tak, średnio. Plus dodatkowo blond, blondyni, jasne włosy, ogólnie rzecz biorąc do takich fryzur klasycznych, no mogę powiedzieć, że się nie nadają, ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Każdy, że tak powiem, orze jak może. Jeżeli macie blond włosy i czeszecie slicka i czujecie się z tym dobrze, wygraliście życie. Jeśli chodzi o kolejną kwestię, dla kogo również jest ta fryzura? Dla osób, które nie lubią stać po 40-30 minut przy lustrze.
Zwróćcie uwagę, do czego ona się sprowadza. Umycie włosów, wrzucenie jakiegoś prestylera. Teraz, obecnie, kiedyś to było troszkę inaczej, bo tak naprawdę włosy suszyliśmy, dawaliśmy suszarkę, woskową pomadę, jakiś lakier i było to zaczesane. Wszystko może się zamknąć przy około 7-10 minutach. Porównując do tego na przykład pompadura, którego trzeba wybić w powietrze, oczywiście mówię o osobach, które nie mają mega super zajebistego skilla na grzebieniu, bowiem znam takie osoby, które są mi w stanie w 10 minut uczesać pompa, ale pompadour jest raczej absorbującą fryzurą i zajmuje od około 20 do 30 minut. Poza tym użytkowość w ciągu dnia tej fryzury jest troszkę mniejsza, ponieważ zawsze może nam się gdzieś ta objętość rozpaść, skruszyć nam ta pomada wodna, która została nałożona, no i gdzieś to może nam się zaburzyć. Slick ma to do siebie, że jest przy samej głowie i tak naprawdę, czy jeśli chodzi o sport, czy jeśli chodzi o biuro, czy jeśli chodzi o jakiekolwiek inne kwestie, na pewno nam się sprawdzi. Jak dzielimy slick backa? Takie trzy, moim zdaniem, podstawowe rodzaje, jakie ja wymienię. Oczywiście, jeśli macie więcej, macie jakichś swoich, wrzućcie komentarz, bardzo chętnie podzielimy się razem wiedzą też dla innych. Podstawa, czyli classic slick back. Jest to fryzura taka, która tak naprawdę nie wymaga nawet cięcia u barbera. Im dłuższe macie boki i górę, tym łatwiej będzie go zaczesać. Idąc do barbera i prosząc o klasycznego slicka, weźcie też pod uwagę cieniowanie. Przy tej fryzurze tak naprawdę odmówiłbym cieniowania. Jedyne odświeżenie czego musi być konturów, czyli tak zwany taper. Wtedy mamy ładnie odświeżoną fryzurę, zdjęte te kontury, ale długość po bokach i z tyłu zostaje taka, która nam pozwala na idealne zaczesanie slicka. Kolejną odmianą slickbacka jest undercut slickback. No, powiem tak, najbardziej ikoniczny obraz, który rzuca mi się w oczy w momencie, kiedy mówię undercut, zdjęcie Brada Pitta i w ogóle fryzura Brada Pitta z filmu Fury. Często dostaję od Was pytania, jak się ciąć, co powiedzieć barberowi, jak stylizować taką fryzurę. Tajemnicą tej fryzury jest to, iż wycinamy boki i tył praktycznie do zera. Ale co ważne, na skrajach włosów, tam gdzie przechodzimy z zera na długie włosy, delikatne od centymetra do 2 centymetrów, ja bym pozostawił boki ze względu na to, iż prawa fizyki mówią o tym, że jeżeli góra jest cięższa, będzie nam opadać na te włosy i ona wtedy będzie miała się na czym trzymać, będzie miała tak zwane jakby rusztowanie dla tych górnych włosów. Im je dalej wytniemy do góry, tym te włosy mogą nam się zacząć rozpadać i układać w znak McDonalda. Jeśli chodzi o kwestię undercuta, również jest to fryzura troszkę wymagająca od nas poświęcenia. Wiecie, zapuszczamy te boki, chcemy mieć klasycznego slicka, decydujemy się na kwestię undercuta. I wtedy musimy wziąć pod uwagę to, że włosy będą zjechane do zera i ich zapuszczanie ponowne, no, przytrwoży nam troszkę kłopotów i sprawdzi naszą cierpliwość. Sam to przechodziłem i nie ukrywam, no, musiałem troszkę walczyć i zgrzytać zębami czasami. Kolejna kwestia, pompadour slickback. Mówiłem o pompadurze jako fryzurze trudnej, ale jeśli chodzi o pompadour slickbacka, nie jest to aż tak do końca wymagane, żeby ta objętość była podbita. No takim najsławniejszym pompadour slickbackiem jest David Beckham. Chociaż ja powiem w ten sposób, David Beckham nie ma chyba fryzury takiej, w której by wyglądał źle. Czy to crop, czy to slick, czy to pompadour. Naprawdę twarz plus stylizacja plus aparycja tego gościa jest taka, że może się wpasować tak naprawdę w każdą fryzurę. Jakich produktów używać? Tak naprawdę mógłbym to podzielić na pomady woskowe i wodne. Zaczynam od wosków ze względu na to, iż od tego tak naprawdę wszystko się zaczęło. Sliki klasyczne były czesane na pomady woskowe i niech tak zostanie. I tak jak sama nazwa mówi, slick back, slicked, czyli zaciągnięty, również musi być taki śliski, czyli greasy, taki tłusty, więc najlepiej wybierać pomady woskowe, które mają mocny chwyt i wysoki połysk. Oczywiście w Polsce nadal jest to uważane za trochę taką ekstrawagancję, ale zauważyłem, coraz więcej ludzi stosuje takie triki, taką kwestię, czyli pomady woskowe o wysokim połysku, które nadają i przyciągają wzrok, a jeśli slick jest odpowiednio wycięty, ułożony i zadbany, naprawdę wygląda spektakularnie. Kolejnym rodzajem pomad, które bym tutaj doradził, są to klasyczne pomady wodne typu gel type. Te żelowe, klasyczne, Reuzel Blue, Reuzel czerwony, nie wiem, Uppercut Deluxe, później mamy Apothecary Manitoba, mamy Gun Grease Water Base niedawno wydany, mamy nowe Drwale, zresztą dzisiejsza fryzura jest wystylizowana właśnie na jedną z pomad pana Drwala. Tak naprawdę wszystkie te pomady spełnią nasze wymagania. Oczywiście przy Reuzelu niebieskim będzie ta skorupa większa, a na przykład zauważyłem przy Gun Grease'ie ta skorupa będzie mniejsza. Ale co ważne, przy wstępnej stylizacji stosujcie prestyler, on nada już kierunku tym włosom, aby je później tylko i wyłącznie utrwalić, związać i zostawić na cały dzień. I ostatnim rodzajem pomad, produktów do włosów mógłbym tu wstawić pasty i kleje, ale to tylko jest jakby taki wymysł, może nie wymysł, wymóg tego, jak rynek się teraz obecnie kształtuje. Mamy 80-90 produktów, które sprzedajemy obecnie, są to kosmetyki matowe. Oczywiście slick może być zaciągnięty do tyłu na matowy produkt i niczemu to nie przeszkadza, ale klasyczna fryzura typu slickback ma się świecić i ma być zaciągnięta. Dzisiaj na piedestale był slickback, jak widzicie, zaciągnięty tak, jak to powinno wyglądać. Mam nadzieję, że tych kilka informacji ten film przybliżył Wam co nieco kwestię slickbacka i może kogoś z Was przekona, aby taką fryzurę posiadać. Ja obecnie, tak jak widzicie, tak jak mówiłem, chcę przejść przez wszystkie te klasyczne fryzury, ale chcę Wam pokazać i stosować je na sobie. Więc jeśli chodzi o slickbacka, musiałem troszkę boki zapuścić i długość z góry, więc trzeba było trochę na ten film poczekać. Teraz przynajmniej będę miał z czego ścinać, więc spodziewajcie się niespodziewanego. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, rzucić łapkę w górę, jeśli oczywiście film się podobał. Więcej porad, tipów, trików i innego rodzaju filmów będzie się od tego momentu zaczynać pojawiać na tym kanale, ponieważ chcemy rozszerzać swoją działalność nie tylko i wyłącznie w kwestii recenzji, ale też również kwestie tego takiego lifestyle'u, no i luźnych filmów również rozrywkowych. Ten kanał ma być kosmetyczno-rozrywkowy lub rozrywkowo-kosmetyczny, jak kto woli. Trzymajcie się cieplutko, na razie, cześć, pa!